Cześć Wam wszystkim. No i mamy dzisiaj czwarty dzień testów zbieractwa na surowcach tieru 5 i 6. Czwarty dzień łącznie, a tak naprawdę drugi test, jeśli chodzi o rudę. Ostatnio zrobiliśmy rudę na czerwonych mapach, nie zadowoliło nas to, co tam spotkaliśmy, więc sprawdzimy, co będzie na czarnych mapach. Jesteśmy już właśnie na portalu Fort Sterlingu. Zasady proste, w secie tieru 8 do zbierania rudy jesteśmy ubrani. Świnka, dwa pasztety, równa godzina zbieractwa, wszystkich surowców tieru 5 i 6, oczywiście wszystkich surowców, chodzi o samą rudę. No i oczywiście rudę tieru 4 zbieramy, ale tylko 4.1, 4.2 bądź 4.3. Zasady są jasne, zabieram ze sobą 4 dzienniki, na czerwonej mapie niestety udało nam się tylko jeden taki dziennik zebrać. I bez przedłużania biorę, jem pasztet i lecę na czarne mapki sprawdzać, jakie tam profity na nas czekają. Oczywiście tutaj się rozpędziłem i już pobiegłem zbierać, a zapomniałem powiedzieć najważniejsze. Oczywiście cały czas koło tej godziny 18 czasu polskiego na tygodniu, tak jakbyśmy skończyli tą pracę, czy szkołę, jak niektórzy jeszcze się uczą, że logują się i chcą tą godzinę pograć i pozbierać surowce. Więc tak tylko jeszcze przypominając, że jest godzina 18, tak samo analogicznie jak w poprzednich wyzwaniach. Ja sobie zbieram dalej. No dobra, pierwszy pasztet już praktycznie za nami, zostało nam 43 sekundy. I tak naprawdę mogę powoli się cofać do miasta, więc robimy teleport do miasta. Udźwig 57%, ale i tak jestem zadowolony. Mamy dwa pełne dzienniki, książeczka nam wypadła. W Thetfordzie jak robiliśmy, to książka nam wypadła na czerwonych, a tu nam akurat na czarnych wypadła, więc można nawet będzie takie podsumowanie zrobić, ile zarobi się nawet może łącznie godzinę na czarnych plus czerwonych, w sensie Thetford i Fort Sterling na przykład versus, gdzie lepiej, co nie? No dobra, sprawdźmy co z samych surowców. Z samych surowców 718 tysięcy i tu już jest ładnie w porównaniu do czerwonych map. I książeczki, książka 1 200 000, czyli w pierwsze 30 minut zarobiliśmy więcej niż przez godzinę na czerwonych. Tak jak wtedy myślałem, co mówiłem tam na filmiku, że mam przeczucie, że czarne oddadzą i oddają. Oddają to naprawdę już w pierwsze 30 minut już jest dużo lepiej. Miałem jeden dziennik otwarty na start, a powinienem mieć zamknięty, ale tam było zaledwie 400 sławy, tylko wbite, bo jeden surowiec wcześniej podniosłem na tamtej książce, więc to nie jest tak, że tam próbuję oszukać, że więcej książki czy coś, więc na spokojnie, jakby tam ktoś się dopatrzył tego. No dobra, ja nie przedłużam, łykam pasztet i lecę dalej w świat Fort Sterlingowski zbierać. Widzimy się, jak będzie coś ciekawego, albo na kolejnym podsumowaniu.
Patrzcie, jaki głupek. I taki gościu próbuje mnie zgankować. W secie 4-1 na koniu trójkowym próbuje zejść i mnie tu zgankować. No co, on myśli, że jestem ślepy, że nie wiem, da mu się zabić gościowi? No po prostu ludzie nie mają wyobraźni. No chyba, że jest w party, gdzie wątpię, że jest w party. Możemy zobaczyć, zaproś drużyna. Nie, nie jest w party, bo jeśli by był w party, to od razu by wyskoczyło, że gościu należy do innej drużyny. Dobra. Tylko tak wam chciałem pokazać, że niektórzy ludzie są niepoważni. No i dobra, moi drodzy widzowie. Czas dobiega końca drugiego pasztetu. Zostało 42 sekundy. Tutaj patrzę, czy coś jeszcze na szybkości jest. Dobra, tutaj jeszcze jest ruda. Czy zdążę? Powinienem zdążyć. Szybko ją biorę. I robimy podsumowanie godzinnego wypadu na czarne mapy z Fort Sterlingu na zbieranie rudy tieru 5 i 6. Ja wam powiem, że jestem zadowolony tej godzinnej zbieraczki. Nawet że udźwig jest teraz 54%, to i tak jestem zadowolony. Tak jak czerwone nas zawiodły, czerwona mapa na zbieranie rudy nas zawiodła, tak czarna, tak jak miałem przeczucie, jak mówiłem w poprzednim filmiku, że czarne nam oddadzą, to czarne nam oddały. Już zobaczcie, jak ładnie wygląda. Mamy tak, 5 dzienników, 2 razy książeczka nam dropnęła, no i surówki troszkę wypadło. Nawet jeśli byśmy wyciągnęli nam książki i dzienniki, to mamy 1 650 000, czyli z samej surówki mamy prawie 700 tysięcy więcej niż na czerwonych. A do tego dołożymy dzienniki, dołożymy dwie książki, które trzeba wliczać, bo one nam zawsze mogą wypaść. To tak samo jak będziemy skórę zbierać i będą nam wypadały na przykład, nie wiem, tygryski, to również ich będziemy wliczać do naszego zarobku, no bo to jest podczas zbierania. No oczywiście tu macie tabelkę, wam pokażę jak wyliczenia, jak wyglądały czerwone, jak wyglądały czarne. No i oczywiście sobie zrobimy takie Thetford versus Fort Sterling, jak to wygląda. Dobra, ja mam taki lekki pomysł dla was, dla widzów, którzy tutaj to oglądają. Mam tą książkę Tomicką Górnika, ona jest prawie warta 400 tysięcy. I zróbmy tak, kto zostawi komentarz, książka, myślnik, nick swój, no to będzie brał udział, żeby móc wygrać tą książkę. Konkurs będzie wyglądał na to, że tyle, ile będzie komentarzy, będzie jeden taki komentarz, no to wiadomo, że ta osoba wygra. Jak będzie kilka, ja po prostu w Excelu wpiszę niki, ponumeruję je na przykład od 1 do 10, no i zrobię tam los i wylosuję. I jak wypadnie dany na przykład numer 7 i to będzie na przykład Driadus, no to Driadus dostanie tą książkę. I ja oczywiście tą książkę przekażę normalnie widzowi, nagram to, żeby nie było, że po prostu robię jakiś fake tam rozdanie. Ja wiem, że to niby 400 tysięcy tylko, no ale zawsze to 400 tysięcy za głupi komentarz, który po prostu napiszecie.
Podsumowując, jeśli chodzi o to zbieranie surowców tieru 5 i 6, jeśli chodzi o rudę, no to ja jestem miło zaskoczony, jeśli chodzi o czarne mapy, no bo tak naprawdę gramy sobie godzinę i mamy 2,5 miliona. Spokojnym graniem, nic jakiegoś tam stresującego nie było, troszkę graczy tam pobiegało, ale to nic takiego strasznego. Jeśli chodzi gdzie biegałem, no to tak, wybiegłem sobie z bańką, przebiegłem piątką, bo tu nie chciałem. Troszkę na siódemkowej spędziłem czasu, pobiegłem na tą piątkową, z tej piątkowej tutaj od mniej więcej tak sobie przebiegłem. No i poszedłem sobie od razu na szóstkową tam przy tej piątkowej. No tutaj. To był pierwszy wypad. Jeśli chodzi o drugi wypad, no to wybiegłem sobie tu piątkową, przebiegłem tutaj na tą szóstkową i na tej szóstkowej cały czas biegałem, całe 30 minut, cały czas było coś zbierać, te surowce były 2 na 5, 3 na 5, więc było co zbierać. Tak jak myślałem, że na czerwonych jest mnóstwo graczy, jeśli chodzi o Fort Sterling, tak na czarnych jest ich dużo, ale nie jest dużo zbieraczy, więc można, jak się potrafi poruszać po tych czarnych mapach i unikać niepotrzebnych konfliktów z gankerami, jesteśmy w stanie naprawdę tutaj troszkę kaski zdobyć. Dobra. Ja Was zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału. Nic Was to nie kosztuje, a to zawsze mi troszkę ryjek się uśmiechnie. No i oczywiście zachęcam do łapki w górę, no i do oglądania następnych filmów. Ja Wam życzę miłego dnia, trzymajcie się, hej.